T V Podkarpacie kropka P L.
W Brzozowie w biurze poselsko-senatorskim Prawa i Sprawiedliwości po uroczystej mszy świętej w parafii Przemienienia Pańskiego odbyło się spotkanie opłatkowe. Gości witali senator Alicja Zając, poseł Bogdan Rzońca, członek Zarządu Województwa Podkarpackiego Tadeusz Pióro oraz duszpasterz parafii z Humnisk Jakub Kruczek.
Ja jako kapłan nie mogę o tym nie mówić.
Wszyscy jednym głosem przypominali, że święta to czas, kiedy partyjne podziały nie mają znaczenia.
Ja idąc do Sejmiku Województwa Podkarpackiego myślałem, że właśnie takich podziałów nie ma. Że tak naprawdę wszyscy radni, którzy tam się dostają, to walczą o społeczeństwo z tych terenów, którzy, prawda, głosują za nimi, o rozwój tych terenów. No okazało się, że rzeczywiście te podziały są. Ale święta Bożego Narodzenia, święto Trzech Króli, zapomina się o tych podziałach i ja mam nadzieję, że to wszystko, co tam było złego w dwa tysiące trzynastym roku, właśnie ta dyskusja taka z podziałami politycznymi, że w dwa tysiące czternastym roku tego nie będzie.
Często w Warszawie mówię, że tutaj na Podkarpaciu jest inna Polska, bo my naprawdę odbywamy dużo serdecznych spotkań, kiedy przychodzą do nas różne środowiska, różne osoby, nie tylko te zaangażowane w działalność polityczną czy społeczną, jak radni czy sołtysi, ale również przedstawiciele stowarzyszeń wielu, ludzie młodzi i oni chcą z nami się spotkać, więc to jest też wielka nasza satysfakcja jako polityków, że do takich spotkań dochodzi. Jedność do dobrych działań przynosi sukces.
Wszyscy jesteśmy razem, rozpoczyna się nowy rok, są nowe nadzieje, nowa energia. No, jesteśmy w okresie Świąt Bożego Narodzenia, więc też życzymy sobie nawzajem, byśmy się bardziej rozumieli dla Polski, dla siebie, dla własnych rodzin. Życzymy sobie właśnie, żebyśmy razem rozwiązywali te najtrudniejsze problemy.
Świąteczne i noworoczne życzenia rozpoczął ksiądz Jakub Kruczek. Następnie zebrani dzielili się opłatkiem. Smaczny poczęstunek przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich z Przysietnicy i Starej Wsi.
Życzę, aby w miłości Chrystusa każdy z nas odnajdywał błogosławieństwo Boga samego. Życzę, żebyśmy ciągle dostrzegali te wartości, które kierunkują nas tam, na niebo. Żebyśmy innym też przez swój przykład życia pokazywali, że każdy jest bratem i siostrą i tam w niebie już nie będzie partii politycznych, ale będzie miłość.
dwa tysiące czternasty rok będzie pracowitym okresem dla polityków i samorządowców. Na maj zaplanowano wybory do Europarlamentu, w listopadzie wybierzemy natomiast władze lokalne.
Nie lubię takich lat, kiedy są wybory, ponieważ od wielu lat angażowałam się, nie kandydując właśnie wcześniej do żadnych gremiów, w takie, w takie działania. Jest to dosyć trudne, bo często przeciwnicy nie umią przyjąć tego, że przecież wyborca decyduje o tym, kto ma zostać wybrany i posuwają się do różnych oszczerstw, pomówień. Ja naprawdę Jestem tak wychowana, że kiedy ktoś nawet kandyduje ze mną na tej samej liście, to ja go zapraszam do współpracy. Ja z nim nie rywalizuję, bo uważam, że to jest właśnie polityka.
Optymizm miesza się z pesymizmem i jak chodzi o pewne osoby, to mówią, że oczywiście są zadowolone, ale znaczna część społeczeństwa polskiego martwi się o to nowe pokolenie, młode pokolenie Polaków emigruje. Jest duży niepokój związany z bezrobociem. W tej chwili niestety słyszymy o pomyśle rządu na sprzedaż lasów państwowych. To bardzo niedobry pomysł, bo to jest dobro narodowe. Obawiamy się o to, w jaki sposób będą, będzie funkcjonowała w dwa tysiące czternastym roku służba zdrowia, gdy słyszymy, że kolejni ministrowie abdykują albo po prostu mają konflikt na przykład z Narodowym Funduszem Zdrowia. To wszystko się przekłada na niepokój pacjentów. Boimy się też o przedsiębiorców, którzy są poddawani różnego rodzaju działaniom takim powodującym ich niepokój, bo rosną koszty pracy, bo jest, co prawda rośnie konkurencja między nimi, ale i zarazem dużo firm upada, dużo firm, dużo przedsiębiorców rezygnuje z prowadzenia własnej działalności gospodarczej, a to oni tworzą miejsca pracy. Więc myślę, że te wszystkie problemy są do pokonania przy rozmowie pomiędzy parlamentarzystami, samorządowcami, wójtami, burmistrzami, starostami.
Ja to odbieram, że w pierwszej kolejności wybory wyborami, ale praca właśnie w nowej perspektywie finansowej. Już niedługo będzie lista projektów, które pójdą do kontraktu regionalnego. Mam nadzieję, że część tych projektów będzie dotyczyła naszych terenów. Następnie będzie lista projektów indykatywnych, które będą ważne dla województwa i będą finansowane z unijnych pieniędzy pozakonkursowo. A wreszcie no, dobre projekty, żeby się dostawały wysoko na liście projektów konkursowych i żeby rzeczywiście te środki na nasze tereny szły. A przy okazji rzeczywiście ma pan rację, no są wybory majowe Europarlamentu, no i dla mnie bardzo ważne wybory samorządowe do województwa podkarpackiego, bo na pewno nie ukrywam, że będę chciał kontynuować to, co rozpocząłem właściwie siedem czy osiem miesięcy temu. Rozpocząłem co prawda trzy lata temu, ale no nie miałem większych możliwości działań. Teraz te moje możliwości są większe i chciałbym to kontynuować. Chciałbym pokazać, że przez te cztery lata najbliższe można jednak zmienić nastawienie i do ochrony zdrowia, i do ochrony środowiska i wreszcie zdobyć takie pieniądze, które ewentualnie nasze społeczeństwo na naszych terenach będzie się żyło lżej i, i lepiej.
T V Podkarpacie kropka P L.